Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Konfederacja Barska to zbrojny związek szlachty zawiązany, by walczyć przeciwko Imperium Rosyjskiemu, a także bronić wartości narodowych i katolickich. Celem konfederatów było ratowanie suwerenności Polski oraz opór przeciwko równouprawnieniu innowierców. Stąd widniejące na sztandarach hasło Jezus Maryja. Poezja utrwaliła konfederatów jako męczenników za wiarę, wolność i ojczyznę.
Nigdy z królami nie będziem w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi, bo u Chrystusa my na ordynansach słudzy Maryi. Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas rożą, choćby na smokach wojska latające nas nie zatrwożą. Bóg naszych ojców i dziś jest nad nami, więc nie dopuści upaść w żadnej klęsce. Wszak póki On był z naszymi ojcami, byli zwycięzcy.
Bo kto zaufał Chrystusowi Panu i szedł na święte kraju werbowanie, ten de profundis z ciemnego kurhanu na trąbę wstaje.
Konfederaci. Do przysięgi.
Przysięgam, iż wiary świętej, katolickiej, rzymskiej, ojczyzny i wolności, sercem i orężem, aż do ostatniego tchu bronić będę.
Po przysiędze.
Powstanie styczniowe to najdłużej trwający polski zryw narodowy przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Wśród walczących byli reprezentanci szlachty, mieszczaństwa i chłopów. Większość z nich zginęła, a na ich rodziny spadły surowe represje. Polska literatura oddaje tym powstańcom cześć słowami Gloria Victis, chwała zwyciężonym.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi buciki z ostrogami, dadzą mi buciki z ostrogami i siwy kabacik i Siwy kabacik z wyłogami, i siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami. Dadzą mi konika cisowego, dadzą mi konika cisowego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego, i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na zwiąd. Ponad stepem nieprzejrzana mgła. Wiatr w burzanach cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad.
Legiony Piłsudskiego to wojsko wyjątkowe, ochotnicze, ideowe, demokratyczne. Żołnierzy i ich charyzmatycznego przywódcę Józefa Piłsudskiego łączyła szczególna więź. Zwracał się do nich słowami: odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Dowódcę Legionów uważa się za patrona odzyskanej przez Polskę niepodległości.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają zza płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę Idą w bój, nie grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Druga wojna światowa była skutkiem zbrodniczej ideologii Hitlera, a jej pierwszą ofiarą padła Polska. Atak na Westerplatte, zbombardowanie Warszawy, lata okupacji, Powstanie Warszawskie. Wszystko to zapisało się w pamięci Polaków przelaną krwią obrońców ojczyzny. Działania wojenne objęły niemal cały świat, ale to właśnie na terenach Polski doszło do najbardziej bestialskich działań okupantów, niemieckiego i sowieckiego, oraz do największych strat ludzkich.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie bolec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie bolec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo Kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie bolec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie bolec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy.
W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Zbrodnia katyńska to świadomie zaplanowana i bestialsko przeprowadzona przez władze sowieckie akcja wymordowania polskich oficerów, którzy po zdradzieckim ataku Związku Sowieckiego na Polskę znaleźli się w niewoli. Osadzeni w obozach N K W D oficerowie byli werbowani do współpracy z Sowietami. Odmówili, dlatego Stalin zadecydował o ich rozstrzelaniu. Miejscem mordu był Las Katyński. Metodą strzał w tył głowy. Grobem masowe i ukryte przed światem mogiły.
Ten guzik brązowy, jak sztandar pułkowy, katechizm na śmierć już zalany. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, o Panie.
Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, czy wrócę? Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Czy bliskich mi serc nie zasmucę? Cisza, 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 cisza. Ja cały skonany i mundur zbrukany, i orła przytulam do tej rany. Te myśli Wiersze, niech wlecą jak wiersze, dnia w Katyniu zabrane. Cisza, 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 cisza.
Drugi nazad!
I zrywam ten guzik z kieszeni munduru, i zrywam ten sztandar mych marzeń, i ściskam ten guzik z kieszeni munduru. On prawdę ci kiedyś pokaże. Wstań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o grobie żołnierzy. Wstań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o tamtym Polaku. Cisza, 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 cisza.
Niech żyje Polska!
Maciej!
Niech żyje Polska!
Maciej! Swalaj!
O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z cudzych stron do Ciebie,
Wolski dach i wolską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz dom.
Żołnierze niezłomni, nazywani przez komunistów wyklętymi, byli żołnierzami polskiego powojennego podziemia niepodległościowego. Przez władze reżimowe nazywani bandytami, wrogami ludu, zohydzani i mordowani, musieli kryć się po lasach i walczyć o wolność i suwerenność ojczyzny. Dopiero w wolnej Polsce doczekali się rehabilitacji. Ich szczątki wydobywa się z bezimiennych mogił. Ich nazwiska wracają do podręczników historii. Rotmistrz Pilecki, sanitariuszka Inka, ojciec Gurgacz.
Deszcz jesienny, deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza. Nieś po rosie w dal, w zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Przemoczone pod plecakiem osiemnaście lat. Deszcz jesienny, deszcz, bębni w hełmu stal. Idziesz, młody żołnierzyku, Gdzieś w nieznaną dal. Idziesz, młody żołnierzyku, gdzieś w nieznaną dal.
Sowieci!